Cześć! Witam Was w świątecznym wydaniu vloga Buduj kropka N L. Mam nadzieję, że spędzacie lub spędziliście ten wspaniały czas ze swoją rodziną i przyjaciółmi. Na pewno nie obeszło się bez prezentów i ja również mam dla Was pewną niespodziankę. Oto ona. Masz firmę budowlaną w Holandii, realizujesz ciekawe projekty, masz wyjątkowe usługi lub produkty. Pokaż je całkowicie za darmo we vlogu Buduj kropka N L. W styczniu i lutym będę podróżował po całej Holandii i spotykał się z firmami takie jak Twoja. A następnie nasze spotkanie uwiecznię w najnowszym vlogu. Jeżeli chcesz się ze mną spotkać, zapraszam do kontaktu mailowego. Pokaż swoją firmę i budujmy razem. Właśnie po to wróciłem do projektu Buduj kropka N L. Poznawanie Was, inspirowanie się Waszymi dokonaniami to jest klucz całego projektu. Więc jeżeli chcecie wziąć udział w naszej akcji, zapraszam do kontaktu mailowego. Napiszcie w nim proszę, czym zajmuje się Wasza firma, co jest w niej ciekawego, wyjątkowego, co chcecie zaprezentować w czasie naszych odwiedzin. My postaramy się przygotować z tego jak najlepszy materiał. Jestem przekonany, że dzięki naszemu spotkaniu nawiążecie dużo ciekawych relacji biznesowych i pokażecie naszą polską przedsiębiorczość w Holandii. Dokładny kalendarz spotkań będziemy tworzyć w pierwszym tygodniu stycznia. Oczywiście będę brał pod uwagę kolejność zgłoszeń i rodzaj wykonywanych przez Was usług, bo chciałbym pokazać, w jak wielu obszarach naszej branży jesteśmy mocni i tworzymy wspaniałe biznesy. Ale to nie jedyne wydarzenie zaplanowane przez nas na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Mamy dla Was mnóstwo ciekawych propozycji, które będziemy stopniowo ogłaszać. Lecz nie ukrywam, że to właśnie z Waszej strony chciałbym usłyszeć, co chcielibyście zobaczyć na naszym kanale. Proszę, napiszcie w komentarzu, czy mamy wrócić do formatów prezentowanych już wcześniej, czy przygotować nowe, bo treści przygotowane na tym kanale są właśnie dla Was, więc sugestia z Waszej strony jest bardzo mile widziana. Dodatkowo komentarz ma wpływ na pozycjonowanie naszego kanału, dlatego traktujcie go jak małą cegiełkę, którą dokładacie do naszego projektu, nie mówiąc już o subskrypcji. A teraz już nie zabieram Wam więcej tego cennego, świąteczno-noworocznego czasu. Życzę Wam i sobie, żeby kolejny rok był czasem, w którym mimo różnicy poglądów czy przekonań będziemy w stanie porozmawiać ze sobą, a może nawet spojrzeć w podobnym kierunku. Dzięki wielkie za dzisiaj, szczęśliwego nowego roku i budujmy razem.